Są takie pozycje, na które czekamy, bo spodziewamy się, że to będzie dobre. A potem, kiedy do nas przyjeżdżają, to zdajemy sobie sprawę, że troszeczkę się pomyliliśmy, bo one są bardzo, bardzo dobre. I taki jest właśnie Atlas Śródziemia od wydawnictwa Zysk i Spółka. Zapraszam. Atlas Śródziemia autorstwa Karen Wynn Fonstad to jest pozycja już legendarna. Wydana pierwszy raz w roku 1981, a ponownie 10 lat później w wersji poprawionej i uzupełnionej, stała się wzorem tego, jak należy tego typu atlasy wydawać. I nie ma się co zresztą temu dziwić, bo pani Fonstad, nie żyjąca już niestety od 2005 roku, była kartografem. Kartografem bardzo niepraktycznym, bo upiększała swymi mapami wiele światów fantasy, niech choćby wspomnę Dragonlance'a czy Forgotten Realmsy z dedeków. Dlatego też tak swoją drogą ten film znajduje się w serii RPG Recenzja, bo jak zobaczycie, ta pozycja nie jest tylko obowiązkowa dla każdego fana Śródziemia, ale w mojej opinii powinna znaleźć się też na półce każdego gracza i mistrza gry, zwłaszcza tego, który zapuszcza się od czasu do czasu w świat stworzony przez J.R.R. Tolkiena. Wróćmy jednak do książki. Miała ona wiele edycji, także w Polsce. Ja pierwszy raz kupiłem ją jakoś na początku lat 2000. Gdzieś mi potem po latach zaginęła, to znaczy pożyczyłem komuś i przepadła, ale wcześniej korzystałem z niej dużo, pisząc przygody do Merpa. Wtedy jeszcze do Merpa. Kilka razy zabierałem się potem, aby kupić sobie któreś z późniejszych wydań. Jakoś się to nie udało i super, bo mogłem nabyć to. I w porównaniu do tego, które miałem kiedyś, to jest coś o wiele, wiele lepszego. Duży format, troszkę większy od A4, twarda oprawa, 220 stron, w kolorze plus zakładka tasiemka. Okładka jest matowa, litery zaś błyszczące i wypukłe także na grzbiecie. No ale to, co jest najważniejsze, to wnętrze. Atlas podzielono na rozdziały i są to pierwsza, druga i trzecia era, mapy regionów, Hobbit, Władca Pierścieni oraz mapy tematyczne. I co my w tych rozdziałach mamy? Ano opis i przepiękne mapy oraz plany obrazujące wszystko, czego dany rozdział dotyczy.
To nie jest tylko atlas zbiór map. To jest przewodnik po historii i wydarzeniach zilustrowany krok po kroku. Jeżeli jest pierwsza era, to zaczynamy od stworzenia, od wyglądu Ardy, od Valinoru. Mamy tutaj obrazowo pokazane podróże bohaterów Silmarillionu, bitwy dawnych er, miejsca, wszystko z opisami, z wyjaśnieniami, z datami. No ale okej, przejdźmy do czegoś bardziej dla zwykłych zjadaczy lembasów, a nie dla tych legendarnych niczym balrogowie czytelników, którzy ponoć Silmarillion przeczytali. Mapy regionów. Shire. Krótki opis z historią i mapa krainy. Eriador. Niecałe dwie strony opisu i mapa Eriadoru. Mapa Rhovanionu i opis Dzikie Kraje. Góry Mgliste, Wodogrzmoty Rauros i tak jest po kolei. To sprawia, iż ta pozycja jest doskonała dla ludzi, którzy Tolkiena czytali, filmy oglądali, chcą dowiedzieć się czegoś więcej, ale niekoniecznie są freakami, którzy obudzeni w środku nocy powiedzą, ile lat miał Aragorn, gdy doszło do bitwy pięciu armii i dlaczego scena z filmowego Hobbita, gdzie Thranduil wysyła Legolasa na poszukiwania młodego strażnika do Rivendell, jest tak debilna. Albo jeśli ktoś chce zagrać właśnie w jakiegoś RPGa. Nie jest mistrzem gry, ale zna takiego, wie, że będą grali, nie wiem, na przykład w Shire, no ale jak to Shire wygląda, co to w ogóle jest i tak dalej. No z książek już mało pamięta, w filmie prawie nie było, poza tym, że to kraina hobbitów. Otwiera, czyta, ciach, dziękuję. Dla mistrzów gry zaś to jest doskonałe źródło, które można wykorzystać na sesjach. Bowiem są tutaj wraz z przekrojowymi planami opisane miejsca znane z historii. Czy to będzie farma Magota, czy to będzie dom Toma Bombadila, czy to będzie Bree, zajazd pod rozbrykanym kucykiem, Amon Sul, Rivendell, słowem, czego dusza zapragnie. Zobaczcie, jak super rozrysowane są Edoras, Minas Tirith. No, dla mnie rzecz świetna. Co więcej, znajdziemy tutaj też mapy pokazujące podróże Froda i Bilba z podziałem na dni i miejsca, gdzie wypadały im popasy.
Jest nawet dokładne kalendarium. A w moim przypadku atlas będzie miał jeszcze jedno niebagatelne zastosowanie. Moja córeczka, lat niespełna 5, jest właśnie na etapie Hobbita czytanego przez tatę. Oczywiście w wersji nieco ocenzurowanej. Mamy komiks, ten z Amberu, mamy kilka wydań książkowych oczywiście, ale nadal wytłumaczenie takiemu dzieciaczkowi, jak to jest, że miasto na jeziorze nie tonie. Strona 127. Albo jak Bilbo mógł widzieć przez okno, skoro mieszkał w norce. Strona 137. I tak dalej, i tak dalej. A jak dorośniemy już do Władcy Pierścieni, to wtedy będę dziękował Atlasowi po dwakroć. Jeżeli chodzi o tłumaczenie, to nie jest tutaj użyta nomenklatura pani Skibniewskiej, bo mamy na przykład Świszczowe Wzgórza czy Hobbitowo zamiast Hobbiton. Natomiast jest Shire, a nie Włości, czy tam Włość, zatem to nie jest pierwsze tłumaczenie Łozińskiego. To z Łazikiem zamiast Aragornem. Obieży światem. Wydaje mi się, że to jest nazewnictwo z wersji poprawionej i to mocno poprawionej pana Łozińskiego. Wiem, że to może komuś zgrzytać, ale ja chyba wyrosłem z tych wojenek Łoziński versus Skibniewska i na, nie wiem, Jelenisko, Hobbitowo czy Świszczowy Wierch patrzę z pewną nutką sympatycznej pobłażliwości. Chociaż akurat ta pierwsza nazwa najmniej mi pasuje. I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o Atlas Śródziemia. Okładkowa cena sugerowana w detalu to jest 129,90, ale na internetach kupicie go teraz, czyli w pierwszym kwartale roku 2024 za niespełna 90 zł, więc ja nawet nie będę mówił, jak bardzo wart jest on swojej ceny. Na dziś to już wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam za obejrzenie odcinka. Pamiętajcie o wspieraniu kanału, jeżeli Wam się podoba. Was to nic nie kosztuje, a mi będzie miło, że ktoś docenia moją pracę. Jak zawsze życzę Wam też wszystkiego dobrego i do zobaczenia na kanale.